Analiza ruchu w sklepie internetowym. Statystyka odwiedzin sklepu prezentowana jest w formie sumarycznej oraz graficznej z podziałem na różne przedziały czasu. Inną ciekawą statystyką jest analiza lokalizacji odwiedzających. Ilość odwiedzin z poszczególnych regionów świata prezentowana jest w formie graficznej mapy. Po kliknięciu w wybrane państwo pokazywane są bardziej szczegółowe statystyki. Oprócz tego statystyki prezentowane są również w formie tabelarycznej. Umożliwiają one zawężenie lokalizacji do poziomu miejscowości. Statystyki umożliwiają również analizę źródeł pozyskiwania odwiedzających. W tym przypadku blisko osiemdziesiąt procent odwiedzających weszło na stronę sklepu po odnalezieniu go w wyszukiwarce Google. Pozycjonowanie sklepu w wyszukiwarce Google. Po wpisaniu w wyszukiwarce numeru katalogowego części, w wynikach wyszukiwania pojawią się sklepy eParts oferujące tą część zamienną. Oprócz widoczności stron sklepu w indeksie witryn, strony produktów widoczne są również podczas wyszukiwania grafik. Więcej wideoinstrukcji znajdziesz na w w w kropka j b r kropka p l ukośnik wideo.